Cześć, ja jestem aureoks i jeśli mogę prosić na samym wstępie, to zostawcie łapeczkę do góry, dlatego że zależy mi, żeby jak najwięcej osób zobaczyło ten odcinek. Chciałbym was przeprosić za bardzo długą przerwę. Wydaje mi się, że ponad roczną albo nawet półtora roczną, bo nie wiem, jeden film w ciągu 3 miesięcy to nie jest film tak naprawdę, to nie jest, to jest nic, umówmy się. No i chciałbym wam po prostu powiedzieć w tym materiale, że nie będzie już więcej Minecrafta na tym kanale, dlatego że będzie Roblox od jutra. Minecraft koniec, znaczy może nie koniec, bo będzie na drugim kanale aureoks Games, ale nieistotne póki co. Od jutra zaczynam Robloxa. Być może, może nie każdego dnia, ale przynajmniej te 3-4 razy w tygodniu postaram się. Ten Roblox będzie z montażem, będę wydawał tam Robuxy, być może też będę grał ze subskrybentami kanału, i więc zasubskrybuj w tym momencie, żeby nic cię nie ominęło. I jeszcze chciałem też przeprosić za ten tytuł i za tą miniaturkę. Tak, sklibejtowałem to też, przyznaję się bez żadnego tam. Po prostu się przyznaję, przepraszam za to. Zależało mi, żeby jak najwięcej osób zobaczyło ten filmik i dajcie znać w komentarzu, czy jutro będziecie na nowym odcinku z Robloxa. I jestem ciekawy waszej reakcji, czy wam się to spodoba, taki format. Dobra, to tyle, ja już nie przedłużam. Bądźcie jutro, 10:00, pierwszy odcinek z Robloxa. Przepraszam jeszcze raz. Trzymajcie się, dobrej nocy. Na razie.